A więc chcą mieć trochę czasu dla siebie, tak? To na pewno nie.
Ja również szukam Jeremiasza. Musi jutro przyjść do pracy. Nasz kucharz właśnie przeszedł do pracy w jako tako. A żeby was sanepid zamknął!
Czyżby wszyscy mnie unikali? O, dostałam SMS-a w dodatku od Stefy. MCD PSOS. Co to znaczy? Może mam cię dosyć, poważnie się obraziłam, Stefa. Auć. Czuję się, jakbym przestała istnieć, jakbym była nikim. Chciałabym przenieść się w odległe miejsce i zacząć wszystko od nowa. Chwileczkę. To rowery Fineasza i Ferba.
W duchu jestem wam niezmiernie wdzięczny, choć może do końca tego po mnie nie widać.
No to do jutra.
Co wy tu robicie, co?
Zbudowaliśmy teleport w bardzo odległe miejsce.
Więcej mi nie potrzeba do szczęścia. Fretka odmeldowuje się. Nara!
Witaj na Marsie!
Marsie?
O nie! Teleport się popsuł! Och, teraz nie dostanę dobrej oceny na jutrzejszym festynie naukowym i... O. Pozostaje też kwestia waszej siostry uwięzionej na odległej planecie.
Spokojnie naprawimy go. <laughs> Fretka i tak pewnie wzięła to za niezły dowcip.
Fineasz!
Oto jest spółka zło Dundersztyca.
Pepe, panie Dziobaku, to ty? Wpadłeś, żeby mnie... Nie, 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 jeszcze nie skończyłem. Jestem na razie w fazie planowania i szkicowania. No i nie mogę wygłosić monologu złoczyńcy, bo zawsze go piszę na końcu. Wybacz, takie mam zasady. Czekaj, czekaj, może mi pomożesz? W ten sposób szybciej skończę, a ty mnie szybciej pokonasz. Zaoszczędzimy czas. Wezmę tylko bony. Najpierw zrobimy małe zakupy.